Dzieje kościoła w Szydłowcu są nierozłącznie związane z historią miasta oraz jego dawnych właścicieli Szydłowieckich, wywodzących się z możnego rodu Odrowążów, którzy osiedli w Szydłowcu. W początkach piętnastego wieku Szydłowieccy zadbali o powstanie parafii i kościoła farnego, który podnosił rangę ówcześnie rozrastającej się osady. Kościół parafialny pod wezwaniem świętego Zygmunta w Szydłowcu, jeszcze jako świątynia drewniana, erygowany był w tysiąc czterysta pierwszym roku. Jego fundatorami byli bracia Odrowążowie, dzielny rycerz Jakub i duchowny Sławko, którzy od nazwy swych posiadłości przyjęli nazwisko Szydłowieccy. Uposażyli oni kościół czterema łanami roli, dwoma karczmami, sadzawką rybną, łąką, lasem z barciami oraz dziesięcinami. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku przedstawiciel jednego z kolejnych pokoleń rodu Szydłowieckich, Jakub, syn Stanisława, podskarbi wielki koronny, starosta łęczycki i sandomierski, zadecydował, by w miejscu drewnianego kościoła zbudować świątynię murowaną z lokalnego piaskowca. Powstałe wówczas prezbiterium, zakrystię, skarbczyk i kaplicę południową przykryto sklepieniami, zaś nawę główną drewnianym stropem. Budynek otoczono oskarpowanym murem z bramą i basztą. Jakub ufundował wspaniały ołtarz w formie późnogotyckiego poliptyku złożonego z osiemnastu obrazów namalowanych farbami temperowymi na deskach. Postacie i sceny przedstawiono na złotych tłach ozdobionych rąbami i liliami. W środkowej części, przedstawiającej wniebowzięcie Matki Boskiej z apostołami przy pustym grobie oraz wprowadzenie Marii do nieba jako królowej, sportretowany został fundator jako rycerz herbu Odrowąż z małżonką Zofią i trzema córkami, Zofią, Barbarą i Anną. Postacie fundatora i jego rodziny są znacznie mniejsze od innych przedstawionych w scenie głównej, co miało symbolizować pokorę wobec sakrum. Po bokach namalowano postacie świętych dziewic oraz sceny opłakiwanie Chrystusa i zmartwychwstanie. Na skrzydłach zamkniętego ołtarza przedstawiono parami świętych Jana Chrzciciela i Jana Jałmużnika, Szczepana i Wawrzyńca, Wojciecha i Wacława oraz Stanisława i Floriana.
Na obrazach otwartego ołtarza widnieją sceny męki pańskiej. W predelni umieszczono między innymi świętą rodzinę, rodziców Marii oraz inne osoby, których imiona wypisano w banderolach. Ołtarz został wykonany w warsztatach krakowskich w latach tysiąc pięćset siódmym do tysiąc pięćset dziesiątym. Można go porównać z wybitnym dziełem tego czasu, ołtarzem Marcina Czarnego, znajdującym się w kościele w Bodzentynie, ukończonym około tysiąc pięćset ósmego roku. Dzieło budowy i wystroju szydłowieckiego kościoła zakończył w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku przyrodni brat Jakuba Mikołaj Szydłowiecki, kasztelan radomski i podskarbi wielki koronny. W tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku została ufundowana przez Mikołaja Szydłowieckiego przykościelna szkoła elementarna. Dokończył on także budowę kaplicy Najświętszej Maryi Panny, wybudowanej pierwotnie jako nekropolia rodowa. Z jego fundacji od strony północnej wzniesiono kaplicę świętego Stanisława. Budowę zakończyło wystawienie ceglanych, sterczynowo-wnękowych szczytów nawy, na których umieszczono tarcze z herbami Sulima, Jastrzębiec, Odrowąż, Łabędź. Mikołaj Szydłowiecki ufundował również dzwonnicę znajdującą się w południowo-zachodnim narożniku kościelnego placu, z której dzisiaj nawołują do modlitwy trzy dzwony: Zygmunt, Jan Paweł drugi i Michał. Wnętrze kościoła wypełniała bogata polichromia przypisywana zatrudnionemu przez Mikołaja malarzowi Stanisławowi Samostrzelnikowi. W wielu miejscach powtarza się herb Szydłowieckich Odrowąż. Podczas prac konserwatorskich na podłuczu wejścia prowadzącego z nawy głównej do prezbiterium odkryto również polichromię przedstawiającą postacie łotrów, którzy zostali ukrzyżowani razem ze Zbawicielem, oraz słońce i księżyc namalowane na niebieskim tle. W centralnej części na belce tęczowej umieszczona jest szesnastowieczna figura Chrystusa ukrzyżowanego pochodząca z warsztatu mistrza rzeźb szydłowieckich. Do dziś zachowały się cenne elementy wyposażenia pochodzące z fundacji Szydłowieckich. To wykonana z piaskowca chrzcielnica z herbami Odrowąż i Topór fundacji Mikołaja i jego żony z tysiąc pięćset jedenastego roku, czy drewniane rzeźby polichromowane Chrystusa Zmartwychwstałego i świętej Barbary oraz znajdujące się obecnie w zbiorach Muzeum Diecezjalnego w Sandomierzu świętej Anny Samotrzeciej i Najświętszej Marii Panny z Dzieciątkiem. Przypuszcza się, że rzeźby pochodziły z jednego warsztatu krakowskiego i zostały zamówione przez Mikołaja Szydłowieckiego.
Z fundacji Mikołaja pochodzą także trzy płaskorzeźby świętego Zygmunta, świętego Mikołaja i Najświętszej Marii Panny z Dzieciątkiem na półksiężycu. W Szydłowcu znajduje się kopia ostatniej płaskorzeźby, lichtarz na świecę paschalną oraz centralna kwatera w ołtarzu głównym kościoła przedstawiająca koronację Najświętszej Marii Panny, pochodząca z tryptyku roboty snycerskiej, który w późniejszych latach został na polecenie księcia Albrychta Władysława Radziwiłła rozczłonkowany i wkomponowany w nowy barokowy ołtarz. Z fundacji Szydłowieckich dla kościoła w Szydłowcu pochodzi słynna gotycka rzeźba Chrystus na osiołku, powstała po tysiąc pięćsetnym roku. Obecnie w zbiorach Muzeum Narodowego w Krakowie. Rzeźba Chrystusa na osiołku to tak zwany osiołek palmowy, który niegdyś służył do obrzędów Niedzieli Palmowej. Rzeźbę obłożono wokół kościoła podczas procesji na pamiątkę wjazdu Chrystusa do Jerozolimy. Autorem licznych fundacji był także brat Mikołaja, Krzysztof Szydłowiecki, ostatni przedstawiciel rodu. Do tej pory zachowała się ufundowana przez niego, wmurowana w ścianę prezbiterium płyta nagrobna z podobizną Mikołaja Szydłowieckiego. Wykonana została najpewniej po tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku z czerwonego węgierskiego marmuru w warsztacie Bartolomeo Berecciego, budowniczego kaplicy zygmuntowskiej na Wawelu. Albrycht Władysław Radziwiłł i jego żona Anna Sapieżanka byli fundatorami kolejnych ołtarzy. Po tysiąc sześćset osiemnastym roku, a przed tysiąc sześćset dwudziestym siódmym rokiem powstał późnorenesansowy ołtarz główny, który dzięki bogactwu rzeźby, snycerki i malarstwa należy do najcenniejszych w północnej Małopolsce. Wykorzystano w nim fragmenty późnogotyckiego tryptyku ufundowanego przez Mikołaja Szydłowieckiego. Wśród bogatej dekoracji widnieją herby Radziwiłłów i Sapiehów. Po bokach ołtarza głównego stanęły ołtarzyki pomocnicze. Prawy zawiera wstawione rzeźby późnogotyckie po śmierci Mikołaja Radziwiłła i jego żony Marii z Gawdzickich, znanej z działalności dobroczynnej, w tysiąc osiemset szóstym roku w szydłowieckiej farze wystawiono im dwustronny nagrobek. Umieszczono na nim figurę uśpionej kobiety, wzorowaną na rzeźbie Ariadny w Muzeum Kapitolińskim w Rzymie. Autorem wykutej w białym marmurze rzeźby jest wybitny rzeźbiarz pochodzenia włoskiego Jakub Monaldi. Drugą część mauzoleum Radziwiłłów stanowi architektoniczna obudowa tablicy inskrypcyjnej przybudowana do kościoła od strony północnej.
Dawny wygląd szydłowieckiej fary i jej otoczenia podziwiać można na dziewiętnastowiecznych rycinach drzeworytu Anny i Heleny Orłowskich według rysunku z natury Zawadzkiego i według rysunku Steki Polkowskiego, rysunku z natury Teodora Chrząńskiego, rysunku autorstwa Aleksandra Ludwika Molinari oraz drzeworytu według rysunku Erazma Fabijańskiego z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. W latach tysiąc sześćset trzydziestym drugim i tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym na skarpach kościoła wykuto zegary słoneczne. W murowanym ogrodzeniu cmentarza przykościelnego wybudowano od strony rynku budynek bramny zwieńczony attyką z portalem przy wjeździe, który można jeszcze podziwiać na dziewiętnastowiecznych grafikach przedstawiających widok kościoła. Bramki te zostały w końcu dziewiętnastego wieku zastąpione bramą neogotycką. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku na stropie nawy wymalowano iluzjonistyczną polichromię przedstawiającą patrona świętego Zygmunta wśród obłoków i aniołków w otoczeniu czterech ewangelistów, a także w niebowzięcie Matki Boskiej, świętych Rocha i Kazimierza oraz Matkę Boską Szkaplerzną. Dziś można również podziwiać malowane przez pochodzącego z Królewca malarza Piotra rozety w laurowych wieńcach, elementy wzniesionego w nawie chóru dla śpiewaków ozdobionego stropem kasetonowym. Każdy z osiemnastu drewnianych kasetonów ozdobiono innym wzorem. Na zewnętrznych, a niekiedy na wewnętrznych ścianach kościoła pojawiły się liczne grafiki, symbole zachowania pamięci po mieszkańcach miasta oraz płyty nagrobne. Warto zobaczyć również zdobione dwie kaplice. Historia kościoła świętego Zygmunta w Szydłowcu to bogactwo historii i kultury, czego dowodzi lokalne przysłowie: w szydłowieckiej farze są złote ołtarze.